Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Zapraszamy na czwarty odcinek derpnych momentów z Aliena Izolacji.
O kurwa. Uważaj, bo pójdę z tobą. <laughs> Co to było? Musisz się wyleczyć, spierdalaj przed nim. I to świńskim truchtem.
Run. Nie ten!
Nie pałką ogłuszającą, się nie uleczysz. Keep moving, keep moving, nawet ci napisali.
O luju.
Uważaj, uważaj, żeś się nie zesrał. Apteczka na lewo. Dobra. Weź mu wypierdol! No! I nie wstawaj.
Pierdol się, kurwa, frajerze.
Ale tą strzelbę już odłóż. <laughs>
<laughs>
Tam leżały jakieś rzeczy na tym.
Nie, wydawało ci się. Ty.
A, masz rację, wydawało mi się.
Wydawało ci się.
<laughs>
Mówiłem, że tam coś leży, Jezus Maria. Tak mnie kurwa słuchasz.
Weź go może najpierw pałką. Serio ci powiedział, nie masz naboi. Strzelba to jest rudy. Nie! Nie! Zapierdol mu. Pałę wyjmij.
Jak on się tam pojawił?
Normalnie. Był tam cały czas, my tam jeszcze nie byliśmy. Najwidoczniej. Pała? Jak jasny chuj, kurwa, no wiesz, gdzie my żeśmy weszli, nie?
Jak?
Ty, umarł! Dostał strzała ostatecznego od niej. <laughs> Wylecz się.
Ej, to było warto.
Stary, od pleców do niego podszedłeś i nie trafiłeś z metra. Oh my god.
<laughs> Tutaj znaleźliśmy szczelbę koło tego chłopa.
Aha. <laughs> Dobrze, mamy teraz dwie strzelby.
Myślisz, że tam się przedostaniesz dalej?
Ty kurwo, ty ej, jest jasno w chuj! A my się boimy zwykłych ludzi, stary. Czaisz to? O, cześć.
O, luju.
To już... <laughs> Obraził się! Ale okej. Dobra, jest na blisko. Pierdol go. Kurwa, nie możesz jechać. Zastrzel śmiecia. Było niepotrzebne. Jedź, jedź, A. Najpierw A. No. <laughs>
Pierdolnięty, kurde, jeden z drugim.
To jest człowiek? Aha.
Biocontainment hazard level Omega. All permissions rescinded.
Ty!
On jest androidem.
To jest android! Ale mu powiedział. Ty co ty chcesz jej wejść tam między nogi? Ja wiem, że martwe nie odmawiają, ale <laughs> że jakby mamy inne priorytety w tej chwili. Co to było? Już ciebie, ale cię nie widzi, czekaj, bo mu widzisz co mu z fiuta ten się dzieje? Trochę ma zakłócenie na fiucie, dobra, czekaj. <laughs> Gdybyś Rudy tylko wiedział, <laughs> co by się stało, jakbyś miał do kogoś strzelać. Rudy, no popatrz na amunicję. Nie, nie przyglądaj się niczemu, stary. Nie ma sensu. Właśnie to robię. Żartowałem.
<laughs> Właź do Wenta. Zmień na strzelbę.
O ty chuju!
Weź strzelbę.
Czemu apteczka? <laughs>
Ty jesteś debilem! Ty naprawdę myślisz, że przeżyjesz wybuch bomby, kurwa, z bliska?
I czemu nie?
Patrz.
Za daleko tam będzie miał, stary. On tego w ogóle nie usłyszy. O ty chuju bobrze. Idzie jarząb. No i się idź, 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 kumplu.
Drzwi, zamykajcie się.
Gdzieś ty mi to podłączył. Tam daleko nie chce mi się wstawać.
Co? Czyli ich tam jest więcej?
Run.
Ty! Ja go pykłem, a on nic.
Pokaż te stoły. One chyba były interaktywne.
Jesteśmy trochę dalej, ale ich jest tu więcej.
<laughs> Ten to wyszedł za rogu, a ten... O, dzień dobry, jesteś w złym miejscu, spuścimy ci w pierdol.
No pojeb.
Będzie chciał ci pomóc.
This area is restricted, and I know you're here.
Sherlock.
Are you playing a game?
Tak, w chuja gramy.
Ta, bawimy się. Pici polo.
Ty patrz, no i...
Z kumplem przyszedł.
Więcej was nie było? <laughs> Możesz im tam jakąś hałaśnika jakiegoś rzucić tam gdzie oni idą, poszli. Niech się tam zainteresują.
Ty czekaj, bo muszą mi się te drzwi zamknąć.
Kurwa. On będzie tu krążył, debil. No zdecydowanie ten drugi <laughs> koleś nam pokrzyżował plan cały.
No popatrzcie, jaki jarząb.
Dobra, spoko. Wysłał raport, że jest wszystko okej, to wracaj do roboty, kurwa, śmieciu. Chuj wie, gdzie on polos. On jest w tym pomieszczeniu, on tu gmero. Nie wierzę w niego. No zawsze możesz go czasnąć jeszcze z pały, nie?
Nie, bo ja go pyknąłem z pały, to on się tylko odtegował. Nie, on ma jakąś gumę na sobie.
Kondoma.
No. Dobra, ja mam pomysł. Ja wyjdę i go zajebię. Nie wiem w jaki sposób, <laughs> ale muszę to zrobić.
<laughs> Plan jest... O kur...
Jestem. No, cześć, kumplu.
A wiesz, że masz mało życia. Jezus, jaki odgłos. Spróbuj rzucić w dupę! Co tu robisz? No ja jebie. No i chuj mu to zrobiło, no.
Tu mu chuja zrobiło. Widziałeś?
Czyli te gumowe ich skafandry jakby... Napierdol mu. Po prostu go zajeb. No. Następny.
Run.
A ten se znowu
O, luju, nie w tę majkę.
jest jak woda.
Ty, ich jest dwóch tylko.
Chyba dwóch po każdej stronie.
Run.
<laughs> Nie wierzę w niego, nie? Groźna mina.
<laughs> Kurde, groźna mina! A nie jakbyś dostał wylewu, ty. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Czekaj, Rudy, kółko mi wypadło.
Ty jesteś wypadnięty.
Czekaj, ja to naprawię. <laughs> Kółko mi wypadło od krzesła. W ogóle z każdego wypada, czekaj. Wróć tu, kurwo. Dobra. Jeszcze jajka poprawię. Dobra. <laughs>
This could really do some damage.
Wow! Co to jest? Kołkownica. Stary.
Masz dwa kołki, bierz amunicję. Teraz, ładuj w niego. Ładuj, bo masz go na plecach, człowieku. Weź go kylem.
Ale ja nie wiem, czy on tu podchodzi. Aż tak blisko. Aha. Co jest? To gówno nie działa. Dlaczego to gówno nie działa?
Napierdalaj go łomem.
No i będzie mnie dusił śmieć. Och ty kurwo. Ła.
Uciekaj.
Dostała tubę. Spierdalam. Czemu te kołki kurwa nie działają?
Może trzeba przytrzymać.
Aha.
Teraz.
To powinno zadziałać. Takie osiągnięcie. A więc to tak. Patrz, słyszysz, jaka się muzyka zrobiła?
Wybawienie.
Kołki są fajne.